Cześć, witajcie, z tej strony Filip i witam was w pierwszym odcinku z serii z gry G T A Vice City Stories. To jest... Sorry, nic nie chciałem powiedzieć, wymazuję to. Mm, zacząłem lampę. Ta seria już była od dawna ym, tak jakby zapowiadana, w końcu ją pokazuję. Yy, trochę. Dobra. Oczywiście tworzyłem nowego save'a, już grałem yy, trochę, więc będę wiedział. Dobra, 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 szybciej, szybciej, gazem. Yy, dwadzieścia sekund będzie tam odejmowane z początku, bo wprowadzę intro. Nie wiem, jak to się mówi, ale chyba intro. Dobra, no myślę, że to będzie takie urozmaicenie. Co do mojego kanału, to Need for Speed i Test Drive będą jutro, a w niedzielę będzie G T A. Drugi odcinek. O, mamy całą akcję. O, o, zacnie. Yy, ja na chwilę zapauzuję nagranie i zaraz wracam. Okej, już jestem. To sobie przewinę. Mam nadzieję, że będziecie wszystko ładnie widzieć. Mam taką piękną nadzieję. Dobra. No, od lewej trochę będzie. Ups. Zagapiłem się na aparat.
Ciężko. Nie, jednak to tak. Będę pewniejszy. What the fuck? Dobra. O. Bez komentarza. No. What the fuck. Nie byłem nigdy dobrym motocyklistą. Nigdy. Ojejku. Ciężko będzie, ciężko. Ups, to nie ja. A, to motor nie jedzie sam. O.
Uh, come with me, soldier. I've got something for your boss.
Link do initra na YouTube podam wam w opisie. O matko, matko. Uciekam, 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 uciekam. A, sorry. Nie traficie, jesteście ciotami. No dawaj, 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 trafisz? Mówiłem, że jesteś ciotą i nie trafisz. <laughs> Jakie cioty. Snack, snack. A! Ale urwał. Jejku, nienawidzę dnia. Wtedy się najgorzej nagrywa. Zrobimy może jeszcze jedną misję, tak żeby do dziesięciu minut dobić. Bo w sumie dzisiaj się jeszcze pojawi ten odcinek. Wszystko na spokojnie.
A my damy sobie na ten ostatni. No i tak oto zakończymy pierwszy odcinek, taki prolog. I może dzisiaj się jeszcze pojawi drugi odcinek. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia. Yy, trzymajcie się. Trzymajcie się.